Znajdujemy się w Centralnym Muzeum Pożarnictwa w Mysłowicach, które ma swoją siedzibę przy ulicy Stadionowej siedem A. Muzeum zbiera, eksponuje, opracowuje wszystkie rzeczy, które są związane, to się tak ładnie nazywa, z humanitarną służbą strażaków. Muzeum już istnieje ponad trzydzieści lat. Swoje podwoje dla zwiedzających otworzyło w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. W tej chwili mamy w zbiorach ponad pięć tysięcy sztuk eksponatów, z tego eksponatów technicznych, do których zaliczamy prądownice, samochody, sikawki, mamy prawie tysiąc sztuk. W tej chwili znajdujemy się przed jednym z najstarszych eksponatów, to jest sikawki konnej z tysiąc siedemset siedemnastego roku. Jak widać, jest to sikawka całkowicie wykonana z drewna, to praktycznie wyrób rzemieślniczy. Pomimo tych swoich prawie trzystu lat znajduje się w dobrym stanie technicznym. Może warto zwrócić uwagę na liczbę osób obsługujących tą sikawkę. No w tej chwili nam się wydaje, że to jest tak duża liczba, ale łącznie tą sikawkę obsługiwało z tymi osobami, które lały wodę, to jest prawie sześćdziesiąt osób, czyli dwadzieścia osób obsługiwało samą sikawkę, jeżeli chodzi o tutaj podnoszenie do góry tej dźwigni jednoramiennej. Natomiast około czterdziestu osób wlewało wodę do tutaj tego zbiornika, który jest zamocowana ta dźwignia jednoramienna. Sikawka była ciągnięta minimum przez cztery konie. No jest to lite drewno, także była dosyć ciężka. Wśród wielu eksponatów technicznych służących strażakom do walki z pożarami, jednym z ciekawszych jest pompa parowa z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku niemieckiej firmy Jauch. Jest to to urządzenie, w którym strażacy nie tylko gasili pożar, ale również to jest jedyne urządzenie, w którym był ogień podtrzymywany. Także tu w palenisku cały czas jeden ze strażaków pilnował, aby ten ogień nie wygasł, dlatego że nie mogło być takiej sytuacji, że w czasie wyjazdu do pożaru dopiero trzeba było ten ogień rozpalać, aby ciśnienie w tej pompie było, żeby ta pompa dawała odpowiednią wydajność. Te pompy parowe znajdowały się przez długi, długi okres czasu w czasach straży pożarnych ze względu na swoją prostotę, czyli tutaj jest prosta konstrukcja, a jednocześnie dużą wydajność, dlatego że wydajność w przypadku tych pomp dochodziła nawet do dwóch tysięcy litrów na minutę.
Chciałbym teraz też Państwu zaprezentować jeden z ciekawszych pojazdów pożarniczych. Jest to tak zwany samochód rekwizytowy, wykonany na podwoziu amerykańskiej firmy Federal z zabudową pożarniczą firmy Strażak z Warszawy. Pojazd ten został wykonany w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Siemianowicach Śląskich. Do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku pojazd ten znajdował się na wyposażeniu tej jednostki. No można tutaj powiedzieć, że bardzo dobry stan techniczny tego pojazdu jest. Zresztą widać tutaj na przykładzie tej tabliczki, że pojazd ten jest oficjalnie zarejestrowany jako samochód zabytkowy. No i bardzo często można go spotkać na ulicach województwa śląskiego. Dlaczego nazwa jako samochód rekwizytowy? Dlatego, że pojazd ten dowoził na miejsce pożaru strażaków z pełnym wyposażeniem. Natomiast jak możemy tutaj obejrzeć, on nie miał urządzeń do podawania tych środków gaśniczych. No i z kolei strażacy sobie poradzili w ten sposób, żeby ten samochód mógł spełniać typowe zadania, to się wtedy nazywało tak zwane auto pogotowie, była przyczepiana z tyłu przyczepka, na której w zależności od potrzeb była przewożona motopompa przewoźna lub motopompa przenośna i wtedy pojazd ten z pełną obsadą mógł być wykorzystywany do walki z pożarami. Ciekawe są również rzeczy związane z zakupem tego typu pojazdów. Okazuje się, że oglądając dokumenty z zakupu, ale innego federala, konkretnie tutaj z federala dla jednostki w Mysłowicach, okazuje się, że ten, który sprzedawał podwozie, miał wyszkolić kierowcę strażaka. Nie tak jak na dzień dzisiejszy, że już ci kierowcy mają prawo jazdy, tylko on miał wyszkolić. Natomiast ciekawy był zapis w dokumentach, że ci strażacy mieli dostarczyć tylko swoje zdjęcia. Natomiast całą resztę zajmował się ten, który te podwozie sprzedawał. No i koszty zakupów. Okazuje się, że podwozie takiego federala, tak jak tutaj się znajdujemy w tym okresie międzywojennym, kosztowało ponad dwadzieścia tysięcy złotych, a drugie dwadzieścia tysięcy kosztowała zabudowa pożarnicza. Także koszt całego takiego samochodu jest to ponad czterdzieści tysięcy złotych. Tylko duże miasta było stać i bogate miasta na zakup samochodów pożarniczych. Teraz usiadłem za kierownicą samochodu pożarniczego z okresu międzywojennego, to jest dokładnie z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Jest to y, tak zwane auto pogotowie okręgowe, tak się wtedy nazywały samochody służące do walki z pożarami. I co ciekawe, jest to pierwszy polski seryjny samochód pożarniczy wykonywany czy wykonany wtedy w tym okresie. Znaczy to jest taka szumna nazwa, pierwszy polski samochód pożarniczy, jeszcze do tego seryjny. W tym okresie była mowa o samochodach seryjnych, jeżeli przynajmniej zostało wykonanych pięć egzemplarzy powtarzalnych jednego samochodu. No i ten, który tutaj w tej chwili, w którym ja się znajduję, jest takim samochodem. Zostało wykonanych w granicach gdzieś około takiego egzemplarza ponad dwadzieścia sztuk. Jeden z nich tutaj znajduje się w naszym muzeum. Została ta zabudowa pożarnicza wykonana na polskim Fiacie sześćset dwadzieścia jeden. Co ciekawe, że była to licencja włoska, ale zanim został ten samochód skierowany do produkcji seryjnej, został on przekonstruowany przez polskich inżynierów. Ciekawy był opis do tego samochodu, że brzmiało to w ten sposób, że pojazd ten musiał być dostosowany do trudnych warunków drogowych, jakie znajdują się w Polsce. No o tym, że była to dobra konstrukcja, to nie świadczy fakt, że jeszcze do dnia dzisiejszego kilka egzemplarzy tego typu pojazdów się zachowało. Co tutaj jest ciekawe, zamocowana z przodu autopompa. Ta autopompa ma wydajność w granicach tysiąca dwustu litrów na minutę. Tak jak na wtedy te warunki jest to bardzo dużo. Natomiast z tyłu z kolei, jeżeli była taka sytuacja, że samochód ten nie miał bezpośredniego dostępu do wody, była przewożona motopompa i wtedy można było również podawać wodę na miejsce pożaru. Zabudowa tego samochodu jest typu otwartego. Strażacy siedzieli na bocznych siedzeniach. W czasie jazdy nie pospadali z tego samochodu. Były takie tutaj, jak widzimy, parciane uchwyty, za które ci strażacy się trzymali i pomiędzy tutaj tymi siedzeniami jest również zbiornik na wodę, który ma sześćset pięćdziesiąt litrów. Także jak strażacy zajechali do pożaru, od razu mogli podawać tą wodę bezpośrednio na miejsce tutaj pożaru. Nasze muzeum można zwiedzać codziennie za wyjątkiem poniedziałków od godziny dziesiątej do godziny szesnastej. Serdecznie zapraszamy.